Hej i witamy w Wrong Wayu. To jest CyklonEbike Vector Monster. Zaraz wam powiem więcej na ten temat. Wrong Way. To chodźcie, idziemy do bagna. Bardzo się cieszę, że mogę w ogóle nagrywać znowu e-bike od CyklonEbike. Cały czas jest oczywiście rabat 5% na hasło Wrong Way. Wszystkie detale są poniżej, na wszystkie e-bike'i od CyklonEbike.
Ale to było dobre!
Dzisiaj mamy właśnie Vectora w wersji Monster. Silnik jest w kole, jest to MXUS 3K Turbo, czyli 3000 W, a w środku mamy z kolei pakiet 60 V, 27,5 Ah, więc jakieś 1,7-1,8 kWh, co daje nam zasięg 60 do 100 km, zależnie od tego, jaką prędkością jedziecie, jaka jest masa i czy w ogóle pedałujecie. Rower ten ma możliwość systemu PAS oraz regeneracji, teraz jest włączona i jeździmy tylko tutaj na tej manetce. Jest też z nami oczywiście Marek, ale jak widać jest dzisiaj...
Żona do mnie tu pisze o klucze do domu.
Normalnie mi Marek pomaga tutaj wszystkimi danymi, a teraz sam będę musiał mówić.
Idę, idę, nagrywamy.
Dobra.
No.
<laughs> Cieszycie się, że widzicie Marka? Komentujcie. Co mamy tutaj jeszcze? Mamy co? Zawieszenie z przodu DNM, tak?
Tak, mamy tutaj nasze klasyczne zawieszenie DNM Upside Down. W wersji Monster mamy do wyboru dwa rodzaje zawieszenia. Przedniego.
Sorry. Muszę wyciszyć.
Ze mnie się śmieje. Tak, jest to zawieszenie DNM-a. Jedno z dwóch do wyboru dla klientów. To jest amortyzator Upside Down, czyli lagi są odwrócone, to mamy osłony. Druga możliwość wyboru to jest RST Killach. 200 mm skoku, amortyzator downhillowy. Do wagi tego roweru, do poruszania się po mieście w zupełności wystarczy.
W tym e-bike'u akurat mamy zastosowane leśne opony, które dosyć szybko zużyją się na asfalcie, ale ten e-bike naprawdę dobrze się nadaje na jazdę po mieście, dlatego że jest lżejsza niż na przykład rama Teleport Prime.
E-bike w zależności od wersji waży od 35 w wersji light do 42 kg w wersji Extreme. Ten waży około 37 kg.
Maksymalna prędkość to jakieś 55-60 km na godzinę, w zależności od wagi. I żeby się znowu potem zatrzymać, mamy tutaj oczywiście hamulce tarczowe. Są to tam hamulce Magura, tak jak sam Pilgrim. Cztery tłoczki z przodu, znaczy, uczę się. Cztery tłoczki z przodu, cztery tłoczki z tyłu.
Hamulce Magury mają to do siebie, że mają zajebistą jakość hamowania. Naprawdę są bardzo fajne, bardzo fajnie hamują.
Do wagi tego bajka, który waży w granicach 40 kg, sprawdzą się naprawdę bardzo dobrze. Gdybyśmy te hamulce włożyli do bajka, który waży 90 kg, ma 20 tysięcy watów mocy, no to jesteśmy samobójcami. Mamy piastę Dual Hub, mamy możliwość zamontowania jeszcze jednego zacisku z przodu. Już na tym zacisku sprawdzisz sobie, możesz tego bajka postawić śmiało na kole na przednim hamulcu, ponieważ jak masz 4 tłoczki z przodu, on naprawdę hamuje. Całe koło, to jest w ogóle koło 24 cale. Jest przy wersji Monster możliwość wyboru koła 24 albo 26 cali. W momencie, kiedy wybieracie koło 26 cali, jest to opona o szerokości 2,3. W momencie, kiedy wybieracie koło 24, tak jak tutaj, jest to koło 3,0. Widzicie, jest to kawał mięcha, kawał bardzo dobrej opony do lasu, na wszelkie skałki, na korzenie. Naprawdę będziecie z niej zadowoleni. Opona siedzi na polskiej obręczy Dartmoor Fortress razem z kutymi szprychami, które wykonujemy do każdego koła na zamówienie. Jest to nasza produkcja.
Standardowo mamy tutaj ładowarkę 3,5 amperową, która ładuje tego e-bike'a w 8 godzin. Jest też opcja zamówienia szybkiej ładowarki. Wtedy ten rower ładuje się w 3 do 4 godzin, a ładowarka jest wtedy 8 amperowa.
Ładowarka oddaje prąd 8 A na baterię.
Mamy tutaj sterownik KT 45 A. W tym sterowniku standardowo jest soft start, co sprawia, że nie aż tak łatwo się zabić na tym e-bike'u, ponieważ nie macie tej mocy dostępnej od razu, tylko liniowo przyspiesza do prędkości maksymalnej. I nawet jak jadę sobie wolno przez jakieś tutaj o hasze czy coś, o, to zawsze przyjedzie. To nie znaczy, że jak jest soft start, że nie można jakoś przejechać, jak jedziesz wolno, ale tutaj przyjedzie. Tylko po prostu nie ma od razu tego kopa. Jest to rower XXI wieku, więc oczywiście mamy też ekran. Możecie sobie wybrać, jakie jest wspomaganie.
Mamy 5 poziomów wspomagania i poziom wspomagania możemy sterować, możemy go zaprogramować na dwa sposoby. Pierwszy sposób programowania, który my robimy w standardzie, to jest, że każdy poziom wspomagania jest do danej prędkości. Czyli na przykład do 25 na godzinę, do 35, do 40, do 45 i tak dalej. I nam blokuje wspomaganie na danej prędkości pedałowania. A drugi tryb wspomagania, który możemy ustawić na życzenia klienta, to jest wspomaganie daną mocą na danym trybie. Czyli na pierwszym trybie dajemy na to 200 W, na drugim 400, na trzecim 800 watów i nie ma wtedy ograniczenia prędkości maksymalnej na danym trybie. To, jaką konfigurację sterownika mamy dla Was wykonać, zależy tylko i wyłącznie od Was.
Jest tutaj dosyć dużo się dzieje na tej kierownicy. Tutaj mamy coś innego.
Szybki port USB, 2 A.
2 ampery na ładowanie telefonu, to ekstra. Przerzutki oczywiście, tutaj jest manetka przyspieszenia, hamulce przód, tył. One są też hydrauliczne, nie?
Oczywiście.
Oczywiście, za co ja w ogóle się pytam. Tutaj jest właśnie ekran, światełko Cree.
Światełko jest jak zawsze pobierane z baterii. Są to światła pozycyjne z tyłu. W wersji Vector zawsze są światła pozycyjne z tyłu. Dodatkowo w tym modelu jest jeszcze lampka pod siodełkiem. To jest lampka połączona z alarmem.
Migająca. To co, uzbroisz rower?
Mam takiego pilota. Uzbrajam rower.
E-bike, tak?
Przepraszam, uzbrajam e-bike. On wygląda bardziej jak rower, dlatego się mylę. Uzbrojony.
No.
Adam, zaprezentuj, dotknij go. To było pierwsze ostrzeżenie.
Okej. Dobra.
Tak to wygląda. Jest czujnik wstrząsowy. Alarm ma wbudowaną też funkcję klaksonu.
Czekaj, zobaczcie, czy w ogóle widać.
Tak to wygląda. I domyślnie pilot jest montowany na kierownicy. Można go w każdej chwili wyciągnąć. Przy wyświetlaczu jest możliwość wyboru trybu włączania i pełnej konfiguracji ekranu. W większości naszych e-bike'ów stosujemy komponenty XLC, ponieważ według nas są naprawdę świetnej jakości i jak na razie żaden klient się na nich nie zawiódł. Standardowo w każdym e-bike'u montujemy gripy z oparciem na nadgarstki, które pozwalają odciążyć nasze dłonie, ręce podczas wielogodzinnej jazdy. Siodełko też jest żelowe, jego pełna regulacja, naprawdę polecam.
To też mudguardy, na przykład w wersji Vector Light.
Light. To jest warto powiedzieć, Vector Light w naszej ofercie jest to jedyny e-bike spośród 17 konfiguracji, który jest dopuszczony do ruchu według przepisów prawa polskiego. Cała reszta e-bike'ów jest tylko i wyłącznie w taki teren.
Jeszcze parę słów, kurczę, bagno. I tutaj jeszcze tylnie zawieszenie, co to mamy?
Mamy tutaj klasyczny amortyzator DNM, DNM Burner LCP 2S. Mamy możliwość regulacji tłumienia, regulacji odbicia. Na początku totalnie nam wystarcza do pierwszego e-bike'a. Ale oczywiście, jeżeli klient chce coś lepszego, naprawdę przy małej dopłacie możemy zamontować tutaj Foxika i też się będzie naprawdę fajnie sprawdzał.
I tak jak to widziałem w którymś komentarzu. Więcej jeżdżenia, mniej gadania.
Lecimy!
Jazda! To zawieszenie jest mistrzowskie. Czekaj, to włączamy go. Żebym do bagno nie wjechał. Woohoo!
CyklonEbike 3000 watów tam poszło, 3, 2, 1, start!
Ale poszedł! Panie, moje pole!